Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą cotygodniową serię z openingu kart Pokemon. Dziś na warsztat wleci nam Build and Battle Stadium Box setu Brilliant Stars. To chyba będzie taki czwarty box na naszym kanale. Chyba standardowo mogę powiedzieć, że opening takiego boxa mogliście już widzieć na naszym kanale, dlatego nie będziemy analizować jego zawartości, a ja przechodzę do rozerwania tego pudełka. No to jesteśmy już na zbliżonym kadrze i moi drodzy, nie zmieniałem kolejności. Tutaj mamy 4 boostery luzem, tutaj z pierwszego i tu z drugiego boksa. Gdyby ktoś był ciekawy, to jeśli chodzi o karty promocyjne w tych boksach, to wypadł mi Lucario w wersji holo i Bibarel, tam w dość takim szybszym tempie, więc mogliście tego nie widzieć. No i cóż, moi drodzy, jedziemy z setem Brilliant Stars, licząc na to, że wypadnie nam coś solidnego. Bardzo byśmy tego chcieli, ja bym bardzo tego chciał. I moi drodzy, kodzik będę oddawał co drugi dla was. Zaczniemy hop, pyk. Ups, przepraszam, mam nadzieję, że nie było mocno słychać. Zahaczyłem o mikrofon, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery karty do przodu, obśrupane niestety. I mamy ognistą energię. Zapomniałem zgadnąć, tak dawno nie otwierałem kart, że już zapomniałem, moi drodzy. Dobra, mamy Probopasa, mamy Piplupa ewolucję, Dedenne, Farfetch'd. Ostatnio bardzo dużo nowych setów się pojawiło, ale ja niestety nie jestem ich zwolennikiem, dlatego nie ma ich tutaj na kanale. I mamy Reversa, Tropiusa. I kartą rzadką jest Wormadam w wersji non-holo. Nie wiem, czy już pojawił się na rynku, czy dopiero będzie dostępny Obsidian Flames set. Ja jakoś, moi drodzy, nie wiem, dla mnie próbują nawet tym Elite Trainer Boxem zachęcić chyba widzów. Nie patrzymy kodu. Fanów Pokemon do kupowania. Elektryczna energia. Znowu ognista. Ze względu na tego Charmandera, ale mnie to jakoś nie jara. No nie wiem, czekam na ten set 151. Zobaczymy, gdzie to dalej pójdzie. Na razie trzymamy się tych starych z żółtą obramówką. Już widzimy Reversa Claydola i kartą rzadką jest Staraptor w wersji non-holo. Oglądałem bardzo dokładnie ten set i nie ma tam zbyt specjalnych kart dla mnie, a tak jak pewnie wiecie po poprzednich openingach, ja nie jestem wielkim fanem żyrandoli na głowie, więc średnio to kupuję. Kodzik dla was, widzowie, pyk, teraz może, żeby nie trafić mikrofonu, o, spadło. O, tu już jest ładna obramówka, podoba mi się. Niech będzie wodna energia. Psychic. I lecimy. Floatzel.
Silglyph? Chyba tak. Pachirisu, Golett, Castform, Baltoy, Chimchar, mamy Axew, zwykłego Reversa, tutaj jakiś pani profesor, Roserade z backup i kartą rzadko jest, uwaga, jest szansa, że coś tu będzie, tak, pewnie VK. Uuu, moi drodzy, jaka to jest ładna karta, Honchkrow V, ja jej nie mam w swojej kolekcji, naprawdę bardzo przyjemnie. Ciekawe, ile jest warta, ale mniejsza z tym ile. I zobaczcie, tutaj jest całe stado Murkrowów jeszcze pod nim. Bardzo ładny full art. No podoba mi się, naprawdę mi się podoba. Który to jest numer? Przyjrzyjmy się, 162. Tak wygląda. Całkiem niezły dropik. I ostatnia paczka luzem. No i wracając do tematu, bo nie wiem, na czym skończyłem. No ja nie jestem fanem tej najnowszej generacji tych żyrandoli. Jak patrzę na tego Charizarda z tymi koronami na głowie, no nie, no absolutnie mi się to nie podoba, nie? I teraz uwaga, nie podglądam. Rzucam. Op, 2, 3, 4. Elektryczna energia. Nope. I mamy Hitmontopa, Magmę. Więc zobaczymy, gdzie to dalej pójdzie. No mam nadzieję, że w tym secie 151 nie będą wrzucali Pokemonów Minccino z tymi koronami. I mamy bossa, naszego Hugo Bossa w reversie i kartą rzadką jest Magmortar w wersji non-holo. Tak dawno nie otwierałem, że nawet nie wiem, czy podwójnie foliowałem rewersy. Powiem tak, jeśli w secie 151, który zapowiadany jest na wrzesień, będą Pokemony z koronami, to się wkurzę bardzo mocno, ale mam nadzieję, że nie. Bo chyba tam przeglądałem już te japońskie karty, są naprawdę przepiękne i podejrzewam, że to będzie taki mój drugi Crown Zenith, więc jeśli będziecie chcieli, to zapraszam do mnie tutaj na kanał. Będziemy otwierać. Teraz kodzik dla was, drodzy widzowie, hop. Bo muszę się jakoś nauczyć pozbywać tych kart, bo tutaj mikrofon teraz mi dynda. I moi drodzy, energia roślinna. Nope. I lecimy. Weavile, Fraxure, Cafe Master, Clefairy, Cherubi, Soak, Corphish, Golett, Luxio na reversie i kartą rzadką jest Ice Cube w wersji non-holo. Zdradzę wam też sekret, że jest to chyba jeden z ostatnich produktów, jakie otwieramy z setu Brilliant Stars, bo więcej nie mam. Nie, dobra, mam jeszcze jeden, okej. To będę wiedział. No i cóż, będzie trzeba chyba jeszcze pomęczyć tego naszego Crown Zenith. Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. A, nie podglądamy, kodziku. Wyrzucam. 4 do przodu. Ale ładne, nieporysane. Uwaga. Ognista. Nope.
I mamy Luxio, Hitmontopa, Magma Basin, Sneasla, Bidufa, Electabaza, Chimecho, Gibla. Mamy Grimmsnarla na reversie i uwaga, zobaczmy, czy coś tu jest. Jest Lucario w wersji holo, ale on jest bardzo podobny do tego Lucario z tego promo, czy nie? Nie, no dobra, jest trochę inny. Jest trochę inny. Myślałem, że są identyczne. Połowa openingu za nami, a ja powoli zaczynam się roztapiać w fotelu, moi drodzy. Czy u was też jest tak gorąco? Bo ja jak to nagrywam, to jest, moi drodzy, czwartek. No bo wiadomo, jeszcze trzeba zawsze złożyć materiał, dodać ceny kart, zrobić miniaturę, więc to się zawsze troszeczkę schodzi, więc ja z wyprzedzeniem nagrałem, więc dzisiaj mam czwartek i po prostu rozpływam się w fotelu. Teraz będzie kod dla was. Hop, cyk, za siebie rzucamy teraz 4 do przodu i lecimy. Walcząca energia. Wodna. Bertik, mamy stadion jakiś, Hunting Glovesy, Staryu, Riolu, Starly, Milcery, Karrablast. Moi drodzy, mamy Trainer Gallery numer 20, przepraszam, numer 12. Tak, 12. I mamy Oranguru. I teraz jest moje pytanie, czy ja mam tego Oranguru, czy go nie mam? Bo wydaje mi się, że chyba go mam, ale mogę być w błędzie. No ale cóż, bardzo ładna karta, ja się cieszę. I zobaczmy, czy jest to podwójny drop. Nie, ponieważ jest Mothim non-holo. I ostatni boosterek z tej pierwszej paczki, tego pierwszego mini boxa. Zobaczymy, czy Oranguru będzie jedynym dropem. Powiem wam tak. Te boksy generalnie mnie nie rozpieszczały do tej pory. Kodzik na bok, żeby nie było widać. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. I energia niech będzie... Psychic. Tak. Silgleaf, czy jak to tam się czyta, Pachirisu, mamy Choice Belta, Kupczu, Duskula, Farfetch'ta, Executa, Grimera. Mamy zwykłego reversa Clefairy. Zobaczcie, jak w ogóle mało kart z Trainer Gallery pada w tych boksach. Nie wiem, mam takie dziwne wrażenie. I uwaga, moi drodzy, ostatnia karta. Co to będzie? To zwykła fałka?
Morpeko V, ale nietypowa ta fałka taka, nie wiem dlaczego. Mam wrażenie, że jest jakaś inna niż pozostałe. Albo po prostu te takie ciemne barwy, czerwono-fioletowe takie wrażenie robią. No całkiem spoko fałka, pewnie nie za wiele jest warta. Centering trochę leży, bo jest zniesiony, jak zapewne widzicie, do prawej strony. Ale ja biorę w ciemno, na pewno nie miałem tej karty w swojej kolekcji. No i cztery boosterki przed nami. Ło, a co ten taki gruby jest? Jakiś tłusty. <laughs> No dobra, zobaczymy. Chyba nie ma więcej kart. Chociaż widziałem, czasami są takie boostery z wadami, że tak się wyrażę. A miejmy nadzieję, że to nie ten, moi drodzy. Chociaż w sumie jakby było więcej kart, ja nie mam problemu. Kodzik dla was. Spadł na podłogę. 4 do przodu, niech będzie... A trzymajmy się walczącej. Nope, Psychic. Nie zgadliśmy. Pod helmet. Sigilyph. Mamy tutaj jakąś trenerkę. Brumi. Staryu. Karrablast. Clefairy. Cherubi. Mamy Alcremie w wersji Holo Reverse. I słuchajcie, ja nie mam tej karty w zwykłym holo, nie? Tych reversów mam chyba z 10, a holo nie mam żadnej. Tak samo jak Kyogre w secie Crown Zenith. I zobaczmy, czy jest to ostatnia karta, która coś pokazuje. Tak, ponieważ to jest Wormadam non-holo. Jestem ciekawy, co wy sądzicie a propos tych nowych setów z tymi srebrnymi obramówkami. Możecie napisać w komentarzu, ja z chęcią poczytam te komentarze. No nie wiem, mnie to jakoś tak mówię wam, no nie przekonuje mnie. Jeszcze żeby te karty były jakieś takie naprawdę dopieszczone, a one są takie dla mnie osobiście nic specjalnego. Ale zobaczymy, no może wszystko się zmieni z czasem. I teraz, moi drodzy, kodzik dla mnie, więc nie podglądamy. Nie patrzę. Hop. 4 do przodu. Prąd. Łogień. No dobra. Tropius. Mamy Roseanne's Backup, mamy jakiś tam list. Starly, Milcery, Karrablast, Clefairy, Cherubi. Mamy wodę na rewersie i kartą rzadką jest Luxray w wersji non-holo. Czyżby Honchkrow był jedyną kartą, jaka nam dzisiaj sensownie poleciała? Zaraz wyjdzie w praniu. Dwie paczuchy przed nami. Ach. Dobra, mamy to. I teraz będzie ostatni kodzik dla was, drodzy widzowie. Hop. No, rozklej się.
Dobra. Uuu, czarny. Kot do góry nogami, teraz już nie. Pum. O, spadł mi na nogi. I mamy marker V-Star. Pierwszy raz nie zgadujemy. Hop. I let's go. Morgrem, Friends in Galar, Probopass, Soak, Corphish, Golett, Chimecho, Chimchar, Grimer. Uwaga, czy to będzie zwykły reverse? To jeszcze nie. A to był reverse. Grimer był na reversie. <laughs> Nie zauważyłem. No i mamy Infernape'a w wersji holo. Jego też już mam parę sztuk. I czy będzie to Last Pack Magic? Sprawdźmy, moi drodzy. Powiem wam tak, jeśli chodzi o w ogóle te Build and Battle Stadium Boxy, wiadomo, że to jest RNG, ale ja z perspektywy tego, że już 4 na tym kanale otworzyłem, powiem wam, że chyba bardziej bym się skłaniał, jeśli ktoś już planuje jakieś duże zakupy, raczej bym się zastanowił po prostu nad kupieniem booster boxa. Nie wiem, czy to jest kwestia printu, czy po prostu tego, że ja miałem pecha, ale te boksy tak niespecjalnie mi osobiście dawały. A tymczasem ostatnie zgadywanie energii, niech będzie roślina. Teraz jest fighting. No i zobaczmy. Exeggutor, Choice Belt, Staravia, Soak, Corphish, Golett, Chimecho, mamy Chimchara. Jeśli coś ma być, to teraz, uwaga, nie, to jest reverse Starliego i kartą rzadką jest Manaphy w wersji non-holo. No i standardowo przechodząc do podsumowania, możemy stwierdzić, że ten box nas nie rozpieścił, a marzenia o Charizardzie V legły w gruzach, no ale cóż, te boksy mnie do tego przyzwyczaiły. A w dropach mieliśmy tylko trzy sensowne karty, to był ten Morpeko V, mamy Oranguru Trainer Gallery i tego Honchkrowa w full arcie. No naprawdę piękna karta, z tej jestem najbardziej zadowolony, bo wygląda naprawdę epicko. A ja z tego miejsca żegnam się z wami, drodzy widzowie, życząc wam standardowo miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. A jeśli film wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce i subie. Trzymajcie się ciepło i yo!